Bardzo się cieszę, że spotkaliśmy się dzisiaj tutaj na Zamku Bytowskim, na Zamku Krzyżackim w Bytowie, na zajęciach na ginących zawodach, na warsztatach odnośnie ginących zawodów. Dzisiaj przedstawiamy garncarstwo i ceramikę. Włącznie z Piotrem na kole kręci zawsze trzy osoby, tworzą wyroby całkowicie samodzielne. To nie jest takie garncarstwo asystowane, jak to zazwyczaj na jarmarkach, tylko jest to próba dokonania wyrobu garncarskiego całkowicie własnymi rękami. Piotr tylko podpowiada, asekuruje, coś rekomenduje. Oraz tutaj na stołach pod lipą odbywają się warsztaty ręcznego wyrabiania z gliny. Robimy dzisiaj małe patery ozdabiane roślinnością bądź ważkami czy jakimiś elementami wywodzącymi się typowo z natury oraz zdobimy to angobami, czyli w ten sposób, w jaki zdobiło się kiedyś dawniej drzewiej, kiedy było się czy garncarzem, czy tworzyło się właśnie naczynie dla siebie do użytku codziennego. Z tych naczyń będzie można spożywać. One są całkowicie odporne na mycie w zmywarce, czyli nadają się do mycia i także są poszkliwione angobami, które nadają się do spożywki. Niezmiernie mnie cieszy, że każdemu z uczestników udało się zrobić piękną rzecz. Każdy wyrób jest inny, jest spersonalizowany, bo każdy wybrał sobie po swojemu wzór, który do niego przemówił, no i wykonał piękną rzecz.
Dzisiaj zrobiłam taki oto talerz. Bardzo wspaniałe zajęcia. Jestem bardzo zadowolona. Dzięki bardzo.
Słuchajcie, myślałam, że nie jestem w stanie nic ulepić z gliny, ale te zajęcia mi pokazały, że można i można zrobić super rzeczy. Także ja bardzo zachęcam, było super.
Prowadzący Marii i Piotr są bardzo fajnymi osobami, uśmiechniętymi, przekazującymi fajną wiedzę, a odzwierciedleniem tego jest mój talerzyk.